Wszystko klipuję. <laughs> O kurwa, nie, przegrałem. Ta mapa jest z pizdy.
A to wy, co, wy jesteście z naszej organizacji, czy co?
Na body, wow, ale to dobre jest na body.
Też jestem.
Znaczy, no ja jestem, nie? On nie ma po prostu joba.
To dać mu? Chyba mogę.
Dobry jestem, mówisz?
No daj mu joba, no.
Tylko.
1, 4, 9, 7.
Obcy, chodźcie też postrzelać. O, to są jacyś dobrzy, chodźcie. Nie, człowieku, jestem niezniszczalny w tę grę. Kurwa, leżałeś, kolega cię nie zdąży podnieść.
Wiem, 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 wiem.
Kolego, kolego, co się stało?
Spoko, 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 spoko. A tutaj teraz leżysz.
Gdzie tam forma zawiodła? Ja leżę, no bo sobie biegam wokół was, mówię wam, zostawcie, bo biegacie w dwóch innych fitach.
No, bo może jestem facetem i kobietą, kurwo?
No to, ale to i tak musicie mieć te same fity, debile jebane.
Nie, nie musimy mieć, stary, nie musimy.
Jak nie? Jak nie?
Nie trzeba, nie trzeba.
Jak nie? Co ty pierdolisz?
Przeczytaj sobie regulamin.
Nic nie będę czytał, nie mam czasu. Ty tam, kurwa, ciągnij kichę tam na regulamin.
Bawisz się, kurwo, w Józefa Bratana, nie?
Tam.
Awele Johnny, biggie, biggie, mama, one A to Z.
To jest drill. Tańczymy drill.
Party, Susan, Johnny, biggie, biggie, mama, from east to west. Party, waka, waka, ma, eh, eh, waka, waka, ma, eh, eh. So so mazibuye, 'cause this is Africa.
Drill, drill. Drillowiec. Jak to wygląda? Jak idiota. Tak pędzisz, mordo, dzień. Ten. Mordo. Mam pytanie. Gdzie tu jest GZ? Ty kurwa sombrero. Sombrero, ty kurwa ćwoku zajebany. Gdzie tu jest GZ? Kurwa pety.
60 klam. Były schowki usuwane z tydzień temu.
Aha, ja pierdolę. Czyli jednak widzowie. Wypierdalaj kurwa z tym szrotem. Kośnik. Klamka. No i co? Ty to jest jakieś kurwa gówno? Niemiły tego typu. Tu ktoś wjeżdżał, jedziemy tu. Słyszałem go gdzieś tu kurwa jest. Zaraz strzała wyrwa i się skończy Dzień Dziecka. Tamtędy chyba wyjechał. Mądra kopuła, mądra. Kasia fajna.
Pracuję w helpdesku, pasjonuje mnie aktorstwo i fotomodeling i jestem singielką.
Kasia lubi dobrze wyglądać.
Taka dupa z singielką?
Lubię robić zakupy i na ciuchy potrafię wydać całą wypłatę.
Jak to kurwa możliwe? Się pytam, dlaczego takie deska mówić? Zaraz sprawdzę. Kurwa.
O.
Kasia chętnie też bryluje na salonach.
Kocham sztukę. Często odwiedzam
.